Alleluja, alleluja, alleluja. О, мудросте Всевишнього, Ти керуєш усім солодкістю і міцю. Прийди, щоб навчити нас розсудливості дороги. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова, Яків же породив Юду та братів його. Юда ж породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома. Есром же породив Арама. Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави. Вооз же породив Овида від Рути. Овид породив Єсея. Єсей же породив Давида царя. А Давид породив Соломона від тієї, що була в Урія. Соломон же породив Ровоама. Ровоам же породив Авію. Авія же породив Асафа. Асаф породив Йосафата. Йосафат породив Йорама. Йорам же породив Озію. Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатаїла, Салатаїл же породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким же породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим же породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар же породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, званий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида 14. 14 поколінь, і від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа 14 поколінь. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drodzy parafianie, umiłowani, ukochani Boże dzieci. Przepiękna historia, którą dzisiaj czytamy w Ewangelii Świętego Mateusza, na samym początku, w pierwszym rozdziale. Przecudna historia ludzi, którzy udostoili się wpisać się w rodowód Pana Jezusa. Tak wiele ludzi żyło na świecie, ale te wyczytane imiona Odegrali bardzo wielką rolę w przyjściu Pana Jezusa na ziemię. I nie dlatego, że to oni sobie czymś zasłużyli. Nie dlatego, że ich rodowód przyczynił się do narodzenia Syna Bożego. Bo nawet kiedy czytamy ostatnie słowa, ostatnie zdanie dzisiejszego urywku Pisma Świętego, to napisane, że Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, a Matka Boża poczęła z Ducha Świętego Syna Bożego. I tak logicznie, nawet po ludzku patrząc, to nic wspólnego Pan Jezus nie ma z tymi ludźmi, a te ludzie z Panem Jezusem. Ale ważne jest dzisiaj to, że Pan Jezus, przyjmując naturę człowieczeństwa, całą przyrodę człowieka, stając się człowiekiem, będąc Bogiem, przyjmuje nasze ludzkie ciało. On sam wpisuje się w historię tych ludzi i w historię naszą. Bo chociaż ta historia napisana jest do przyjścia Pana Jezusa i te ludzie, oni są w rodzinie, znajdują się w rodzinie Pana Jezusa. I sam Pan Jezus przyznaje się do nich i mówi o swoich rodzicach, mówi o Matce Bożej, o przybranym ojcu opiekunie, świętym Józefie, mówi za swoich dziadków, pradziadków, 14 pokoleń aż 3 razy. I Pan Jezus nikogo się nie wyrzeka. Nie każdy z nich był taki święty. Znamy historię przynajmniej niektórych tych ludzi, to wiemy, że te wielki ludzie też mieli swoje problemy. Czy Dawid, czy Salomon, czy inni ludzie, którzy żyli przed Panem Jezusem, a zostali zapisani w Jego rodowód. I Pan Jezus na tyle to wszystko doceniał, szanował, kochał ich, że musiał o nich bardzo dużo i często mówić. Tak często mówił, tak wiele mówił o nich, tak dobrze o nich mówił, że obcy człowiek, Mateusz, który został apostolem, w swojej Ewangelii zapisał wszystkich tych ludzi. I tak sobie pomyślimy, że my, którzy kochamy swoich rodziców, dziadków, babci, czy my pamiętamy chociaż kilka pokoleń? Czy pamiętamy 3, 4 pokolenia, może 5? Czy pamiętamy tych ludzi, których Pan Bóg postawił na drodze naszej historii?
Ale oni nie tylko odegrali rolę w tym, co już było w przeszłości, ale wielką rolę odegrali w tym, co ma być i jak Pana Jezusa mają przyjąć. Jeżeli później, gdy się narodził Chrystus, Jego mieli przyjąć za normalnego człowieka, jako Bóg i człowiek, to jemu ta historia była potrzebna. I nawet jeżeli na Pana Jezusa narzekali, mówili: my znamy Twoją rodzinę, my znamy Twoich braci, siostry, skąd Ty masz taką władzę? Jaką władzą czynisz cuda? To też i przeszkadzało Panu Jezusowi. Ale zawsze Pan Jezus do tego się odnosił i mówił o sobie: Syn Człowieczy przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Syn Człowieczy przyszedł na ten świat, aby zbawić ludzi. I zawsze tak będzie o sobie mówić. Syn Człowieczy. I kiedy powie, że moim Ojcem jest Bóg, to ludzie będą się sprzeciwiać. A On powie: a jakże zrozumieć te słowa, które powiedziane w Piśmie Świętym? Powiedziałem, rzekłem, bogami jesteście. Jeżeli wy swoich dzieci nazywacie dziećmi Bożymi, to czemu ja nie mogę być Bożym dzieckiem? I ta historia też jemu pomogła, aby ludzie go przyjmowali jako Boga i człowieka, bo wiele ludzi też wierzyło w Pana Jezusa. Wiele ludzi prosiło o cuda, aby Pan Bóg uczynił. Nawet zaprowadzili Pana Jezusa do zmarłych, żeby ich wskrzesił. Do Łazarza, do córki Jaira. Spotkał się Pan Jezus już przed cmentarzem, kiedy pogrzeb wychodził z miasta Nain i matka wdowa odprowadzała swojego jedynego syna na cmentarz. Pan Jezus ulitował się, wzruszył się i go wskrzesił. Oddał matce, bo tak bardzo kochał i szanował matkę, tak bardzo kochał i szanował te powiązania rodzinne. Tak jemu bardzo zależało na więzach rodzinnych, na tych relacjach, odnoszeniach. I Pan Jezus zawsze był taki ludzki, zawsze był taki rodzinny. I dlatego dzisiaj te wszystkie ludzie, którzy w naszej historii są wpisani, Pan Bóg dał, że my przyszli na ten świat, ale my mamy za sobą całą historię. Tato, mama, babcie, dziadkowie, nasze rodziny, nasze dwojurodne, trojurodne siostry, bracia. Te wszystkie ludzie bardzo wielkie znaczenie mają w naszym życiu. I nas bardzo często Z powodu tych ludzi tak albo inaczej obsądzają, tak albo inaczej szanują, tak albo inaczej rozumieją, tylko z powodu tego, że ktoś jest naszym tatą, mamą, że te rodzice są dobrzy, że mają dobre imię, dobrą charakterystykę między ludźmi, to zawdzięczamy im, ich świętości, pobożności. I tak samo mamy dzisiaj zrozumieć taką ważną rzecz, że my też jesteśmy wpisani w historię tych, którzy po nas przyjdą na ten świat. To od nas zależy, jak będą przyjmować naszych dzieci, wnuków, prawnuków. To od nas zależy, czy po nas ludzie, którzy narodzą się 50, 100 lat później, czy oni będą mieć wiarę w Pana Boga, czy oni będą szanować drugiego człowieka. Od nas zależy, jaki świat my im zostawimy, jaką kulturę my im zostawimy. To od nas zależy, czy te ludzie będą szanować religię, czy będą szanować chrześcijaństwo. To od nas zależy, czy te ludzie rzeczywiście będą wierzyć w Pana Boga. Czy oni potrafią w swoim życiu powiedzieć, że my jesteśmy dziećmi czy wnukami takiej, a nie innej osoby, że te dzieci i wnuki będą kiedyś rzeczywiście dziękować nam za taką dobrą historię naszego życia. Czy my rzeczywiście potrafimy w naszym życiu starannie zadbać o to, aby byliśmy wpisani w historię przyszłych ludzi, bo to od nas zależy, jakie będzie jutro. To od nas zależy, kto będzie w kościele siedział na tych miejscach, gdzie my dzisiaj słuchamy mszy świętej, uczestniczymy w Najświętszej Ofierze Pana Jezusa. To od nas zależy, jak będą ludzie kiedyś szanować Kościół, swoją wiarę, swoją kulturę, jak będą szanować naród, jak będą dbali za swoje rodziny, za swoich sąsiadów. I dzisiaj zostaje nam pytanie, czy taka historia, jaką ma Pan Jezus, czy taka historia będzie w naszych dzieci i wnukach? Czy ta historia będzie pełna chwały, radości, szczęścia, żeby ona, nie daj Boże, nie była jakimś narzekaniem, żeby nas nikt nie przeklinał, że my źle żyli, że my nie nauczyli wierzyć w Pana Boga naszych przyszłych pokoleń. Chcemy dzisiaj prosić Pana Boga, aby taka historia, która dzisiaj jest czytana w całym świecie o Panu Jezusie, żeby taka historia była również w przyszłych pokoleniach, żeby o nas też mówili, że był taki człowiek, tato, mama, ksiądz, brat, siostra zakonna, że oni dali nam wiarę, że oni zostawili nam Kościół, że my czujemy się jak rodzina w parafii, że my szanujemy swój naród, który szanuje nas, że my dbamy o chrześcijańskie życie w naszym narodzie. Jak to jest ważne, aby po sobie zostawić historię, która będzie bardzo ważna w przyszłości, jutro i pojutrze. I dzisiaj ta Ewangelia uczy nas pisać nową historię, uczyć ludzi żyć Panem Bogiem. Dzisiejsze nasze życie, każdego z nas, ono decyduje o tym, czy jutro Pan Bóg będzie kochany i szanowany przez ludzi. I tak jak Pan Jezus na innym miejscu mówi, czy jak przyjdzie Syn Człowieczy kiedyś na świat, czy zastanie wiarę. I możemy powiedzieć, że my będziemy starać się, aby ta wiara przetrwała, aby Pan Bóg był kochany, aby Pan Bóg był rozumiany, przyjmowany i żeby ludzie zawsze żyli Panem Bogiem. Tutaj na ziemi, tym życiem ludzkim, a kiedyś z Panem Bogiem żyli w niebie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.